Cześć, ja jestem Aguś i witam Was w kolejnym odcinku z gry The Sims 4. Jak widzicie, coraz lepiej Damianowi i Małgorzacie się układa. Ostatnio po tych jakichś małych problemach małżeńskich troszeczkę wszystko się uspokoiło. Już teraz Damian zrozumiał, że musi troszeczkę więcej czasu poświęcić Małgorzacie, ponieważ ona jest rodzinną simką, ona potrzebuje bliskości jego w swoim życiu. Także Damian postanowił troszeczkę bardziej skupić się na swojej żonie. Tym samym dużo lepiej im się teraz układa. Ten mały problem z tym przytuleniem, z tymi flirtami, oboje sobie wybaczyli. Małgorzata prawdopodobnie po prostu chciała się zemścić za to przytulenie na ślubie z mrocznym kosiarzem. Najwyraźniej bardzo ją to zabolało. No i z tego to wszystko wynikało. Najwyższa pora wybrać się do łóżka, dlatego że Damian prawdopodobnie tak, jutro rano idzie do pracy. Z kolei też zastanawiam się, co zrobić z Małgorzatą. Małgorzata już jakiś czas jest tutaj z nami. Jeszcze nie ma żadnej kariery, nie pracuje. Jest duszą towarzystwa. Takie na pewno będziemy brali pod uwagę jej cechy, jej zamiłowanie. Jest rodzinna, aktywna, śmiała i kontaktowa. I teraz będzie trzeba jej prawdopodobnie wybrać jakąś pracę. Zobaczmy jeszcze tylko, jakie ma umiejętności. Charyzma, granie w gry wideo. No nie wiem, czy granie w gry wideo to się przyda do czegoś. Ogrodnictwo na poziomie 4, dzięki temu, że Małgorzata często zajmowała się ogrodem Damiana. Umiejętności komediowe i literackie. A może by tak zrobić z Małgorzaty pisarkę? Spróbujemy to zrobić. Wiecie co, od razu przejdźmy do rzeczy. Akurat Małgorzata chce iść do komputera, przeglądać sieć. Małgorzata, co ty zrobiłaś? Dlaczego zepsułaś tę umywalkę? Czy Damian naprawdę nie ma zbyt wielu rzeczy, rozumiem, do roboty, bo przecież co chwilę musi coś naprawiać. Ale z kolei Damian jest prawdziwym mężczyzną i możliwe, że nawet nie zdenerwuje się na to, że Małgorzata zepsuła kran po raz kolejny. Zobaczymy, czy jest jakaś oferta pracy dla Małgorzaty. Oczywiście chciałam zostać pisarką, ale tutaj nie ma takiej autorka. Dobra, to prawdopodobnie to jest to, co nas interesuje. Czyli wybierzemy autorkę. Będzie pracować od 11 do 19. To jest mniej więcej w tych godzinach, w których pracuje Damian, bo on pracuje od 10 do 19. Także dobrze, bo nie będą się mijali i będzie może bardziej zadowolona z tego, że możesz spędzić również czas ze swoim mężem. Musi czytać książki. O. Czy my mamy jakieś książki? Prawdopodobnie będziemy musieli wybrać się do sklepu albo po prostu zamówimy je. To może zróbmy to od razu. Co ona może przeczytać? 50 odcieni moich okien. Afera w grochy. Myślę, że kupimy kilka takich tytułów, które mogłyby ją zainteresować. Doskonalenie oka umysłu, to też weźmiemy.
Fitness, myślę, że nie będziemy tych przewodników takich, może jakieś bardziej właśnie takie literackie utwory, nie poradniki, tylko bardziej literackie. Gra o grom. To jest coś, co mnie interesuje. Może Małgorzata również zainteresuje. Władca cieni i zmrok. Dobra, to <laughs> będą tytuły. Trochę książek Małgorzata kupiła. Dzięki temu będzie miała co czytać. Czyli obiekty są już na regale. Zobaczcie, jak to fajnie działa. Otwieramy, tak, wszystkie nowe książki już mamy tutaj zamówione i już są na miejscu. Małgorzata, idź spać, naprawdę. Kobieto, ty po prostu zawsze, zawsze po nocach się szwędasz po domu, zamiast pójść spać z Damianem. Damian w środku nocy postanowił zająć się tą umywalką. Widzicie, naprawdę, naprawdę Damian świetnie sobie radzi w gospodarowaniu swojego domu. Może nawet będzie wkrótce gotowy na założenie rodziny. Ale wiecie co, najpierw chciałabym zająć się jego aspiracjami. Chciałabym spełnić jego cel życiowy. Musimy w tym momencie zdobyć srebro na dwóch randkach ze współmałżonkiem. To się dobrze składa, dlatego że przecież ostatnio między Małgorzatą i Damianem troszeczkę się nie układało. Także dobrym pomysłem będzie pójść na randkę. Tak jak mówiłam, Damian troszeczkę bardziej chce się skupić na swojej żonie. No, być może wkrótce będziemy myśleć nad powiększeniem domu, powiększeniem rodziny. Kto wie, kto wie, co przyniesie przyszłość. Widok żony sprawił, że Damian chce spędzić dzisiaj czas z Małgorzatą, dlatego postanowił wziąć dzień wolny w pracy, żeby móc skupić się na swojej żonie, może zabrać ją w jakieś przyjemne miejsce na randkę. Małgorzata też bardzo się cieszy, że Damian będzie mógł trochę czasu jej poświęcić. Małgorzata postanowiła przygotować się do randki, poprzymierzać trochę strojów. No, może znajdzie się jakiś najlepszy. Czy ta sukienka ci pasuje? Czy w tej sukience chciałabyś pójść? Damian tymczasem postanowił się pochlupać, wyczyścić, wypucować. No, chyba jednak ta. Coś mi się wydaje, że ta czerwona ci się wybitnie podoba, Małgorzato. No nie, to raczej nie jest dobry strój na randkę, chyba żebyście szli na siłownię, no to wtedy oczywiście. Ale myślę, że nie będziemy robić randki na siłowni. Wiesz co, Małgorzato, w takim razie już wiem, jak ty się ubierzesz na swoją randkę. Z kolei najwyższy czas na Damiana. Damian, ty też musisz się przygotować. Także zobaczmy, co byś mógł ty na siebie założyć. Wspaniale, że pomyślałeś o sprzątnięciu po śniadaniu. Ty to jesteś dobry mąż. No, ale czy ty jesteś duchem? Damian, czy ty jesteś duchem?
Ipsa, huh? <laughs> Badal.
Wiecie, on nic sobie z tego nie zrobił, że właśnie przeszedł przez blat i przez ścianę w kuchni. No nie wiem. Coś mi się to nie podoba. Okej, już widzę też, że Damianowi też się ten strój bardzo spodobał. Już wiem, jak się ubierze na swoją randkę. Dobra, sprzątnijmy ten talerz. O, Małgorzata, dziękuję, że to zrobiłaś.
Oh, Yibs.
Damian, w ręczniku to na saunę można iść, a nie na randkę. Dobra, no to w takim razie zmieniamy strój Damianowi. Co to był za strój? To był ten strój. Ponieważ Małgorzata poszła sobie poćwiczyć przed randką, Damian ma czas, żeby zorganizować wszystko i dopiąć wszystko na ostatni guzik. Także Damian, dobrze się zastanów, gdzie Małgorzatę dzisiaj zabierzesz. Damian pomyślał, że najlepszą opcją będzie zabrać Małgorzatę w miejsce, w którym się pobrali. Także jesteśmy w tym lokalu, w którym urządzane było ich wesele oraz ich ślub. To dobry pomysł, Damian. Cóż, w takim razie możesz się zająć swoją żoną. Myślę, że jeśli chodzi o zadania, na pewno Damian sobie świetnie poradzi, dlatego że każda ich randka była na złoty medal i oni naprawdę świetnie się dogadują na tych randkach. Mam nadzieję, że to już tak zostanie, że w życiu też będą się tak dogadywać, pomimo wcześniejszych małych kłopotów. Damian i Małgorzata postanowili sobie usiąść przy fontannach, porozmawiać w ogrodzie, w okolicy kwiatów. To bardzo romantyczne miejsce i widać, że bardzo są oboje szczęśliwi. Gdzie wy biegniecie? Halo? Ja nie kazałam wam biegać wokół ogrodu. Ja rozumiem, że wy się chcecie poganiać troszeczkę. Co się dzieje? Aha, wy chcieliście się pocałować, ale dlaczego tak biegaliście naokoło tego ogrodu? Małgorzacie się chyba podoba takie bieganie wspólne po ogrodzie. Może po prostu to jest forma flirtu, że oni postanowili się ganiać. O, widzicie, Małgorzata teraz łapała Damiana, Damian łapie teraz <laughs> Małgorzatę. Jeszcze trochę nam brakuje, żeby zdobyć ten medal, ale super, już kolejna rzecz jest zrobiona. Opowiedz swojej sympatii historię. Okej, w takim razie ja ci trochę pomogę. Może oburzającą historię opowiedz jej. Trochę zmienimy klimat waszej randki.
Oh, Shabini.
Tak, sport to jest dobry wybór, bo Małgorzata lubi ćwiczyć, to jest coś, co ją interesuje. Także dobrze, dobrze, że wybrałeś akurat sport. Pocałuj z pasją, tak, to też jest nasze zadanie. Oczywiście pozwolimy wam to spełnić. Randka jest już na srebrny medal. Gdzie wy biegniecie? Czy wy nie możecie tam przy tej ławeczce się całować? Tylko musicie pójść z drugiej strony? Nie rozumiem. No dobra, uznajmy, to jest element randki. Oni bawią się w ganianego. Po prostu bardziej mi się podoba w tym miejscu pocałunek niż w jakimkolwiek innym. No dobra, pocałunek za nami. No to teraz trzeba poprowadzić ożywioną rozmowę. Ożywiona rozmowa. W takim razie rozmawiamy. Randka już jest na złoto, ale my spełnimy wszystkie zadania. Jak widzicie, można ze swoją żoną pójść na randkę o godzinie 8 i świetnie się bawić. I rozumiem, że będziecie teraz rozmawiać przez te krzaki.
Naprawdę?
Dish.
No, moje simy są troszeczkę dziwne. Czasami mam wrażenie, że robią wszystko tak naokoło. Wiecie, może teraz trzymają się na dystans, żeby później trochę było więcej emocji, gdy się do siebie zbliżą. <laughs> Nie wiem. No, grunt, że randka jest udana, cel wykonany. Jeśli chodzi o Damiana, to aspiracja będzie wykonana. Jeszcze tylko jedna randka i myślę, że nawet dzisiaj to zrobimy, skoro mamy dzisiaj wolne. Myślę, że jeszcze jedno miejsce odwiedzimy na kolejną randkę. Nie ma nic bardziej zalotnego niż rozmowa o śmieciach. Damian naprawdę ma wyczucie. Dobrze, że jego żona kocha go i akceptuje takiego, jakim jest, bo no, mogłoby być dziwnie.
Anji.
Okej, selfie na zakończenie randki. Myślę, że randka już jest na tyle udana. Poza tym pojawiła się tu jakaś osoba, która dość krępująco się przygląda naszej parze. Może ona jest szpiegiem, wiecie co? Ostatnio w pracy Damian miał problem z jakimś szpiegiem. Coś tam Małgorzacie opowiadał na ten temat. I jeśli ta kobieta to przebrany szpieg, to lepiej idźmy w inne miejsce.
Honda McGlaffy. <laughs> Wapso.
Kto powiedział, że na randkę trzeba iść do baru bądź klubu czy restauracji? Damian zaprosił swoją drugą połówkę do muzeum. No to w takim razie przejdźmy od razu do rzeczy.
Miku.
Para jest w nastroju do flirtu w tym samym momencie. Dobra, Damian, w takim razie oczywiście zajmujemy się, chociaż wy świetnie sobie radzicie bez mojej pomocy.
Smala Gorbanehi. Pliny?
Oni dokładnie wiedzą, co mają robić na tych randkach. To dlatego te randki są tak bardzo udane. Damian, a może wejdziecie do środka, czy będziecie tak przed muzeum sobie flirtować? Myślę, że powinni pooglądać trochę eksponatów. Skoro są w muzeum, to nie tylko po to, żeby flirtować przed budynkiem, ale też, żeby pooglądać trochę sztuki. Jak wam się podoba?
Uh-huh.
Tak, oni są bardziej zainteresowani sobą. W sumie nawet mnie to nie smuci. Czy będzie gdzie usiąść tutaj razem? O, chyba jest jeden problem, bo nie mamy gdzie usiąść z Małgorzatą. Wiecie co? Chyba muszę im troszeczkę dopomóc w tej randce i dostawić tutaj gdzieś jakąś ławkę. Magicznym trafem pojawiła się tu ławeczka, idealnie dla naszej pary. Także Damian, usiądź sobie z Małgorzatą i porozmawiajcie trochę. Przyjemna <laughs> rozmowa na ławce już się odbyła. Małgorzata, z tego co widzę, potrzebuje skorzystać z toalety, także Damian, pozwól swojej kobiecie wyjść na moment, wejść do środka. Ty w tym czasie możesz sobie pooglądać jakieś obrazy. Na pewno tu są jakieś wspaniałe obrazy. W ogóle ta galeria sztuki jest strasznie pusta, szczerze powiedziawszy. Myślę, że trzeba byłoby podostawiać tutaj trochę obrazów. To obejrzyj sobie obraz. W tym czasie Małgorzata niech załatwi swoje potrzeby. Damian, dlaczego stoisz w drzwiach? Ja zaczynam mieć podejrzenia, że Damian jest duchem. No przecież to nie jest nic normalnego. No wyjdź z tych drzwi.
Trochę się zdziwiła Małgorzata, ale chyba jej to nie przeszkadza. Dobra, <laughs> nie przeszkadza im to we flirtowaniu. Damian, naprawdę, proszę cię, dla mojego komfortu. Przejdźcie się kawałek dalej. Właśnie osiągnęliśmy brązowy medal na randce. Dobra, jeszcze trochę. Rozbawienie, jak mam ich jednocześnie rozbawić i wprowadzić we flirciarski nastrój? Małgorzata, teraz ty postanowiłaś stać w tym miejscu. Naprawdę, dlaczego wy to robicie? Wyznaj nieprzemijającą miłość. Może to podziała na was jakoś bardziej flirciarsko. Dlaczego wy robicie to w tych drzwiach? Czy ja się zajmuję tutaj duchami czy simami? Bo już nie rozumiem. Hermetyczny dowcip. Dobra, zobaczymy, czy to się uda. Czy teraz Małgorzata zmieni trochę nastrój.
Zeke.
Wydaje mi się, że powinna, bo ona już troszeczkę jest rozbawiona.
Zombo Skiba.
Już srebro mamy, już cel jest osiągnięty, tak?
Zubatube. Lava
Bo to miało być na srebro, z tego co pamiętam. Sprawdźmy. Tak, Damian, możesz teraz pomasować Małgorzatę.
Wetsanu Sminchi. Barley Boris.
Czy jest tutaj masaż? Zaproponuj masaż.
Mambo de
A potem oczywiście ożywiona rozmowa.
Defunichu?
I'll do.
No, nikt tak nie masuje jak twój mąż, Małgorzato. Randka się kończy. Czy uda nam się wykonać wszystkie zadania? Medal złoty już jest. Udało się. Jak widzicie, dzisiaj dużo czasu im zajęło spełnienie wszystkich zadań. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że raczej tutaj stoją w tych drzwiach, czy coś innego. Strasznie puste to muzeum. Musimy dorobić jakąś sztukę. Może trzeba byłoby zająć się ulepszeniem tego muzeum. Myślę, że najwyższa pora wrócić do domu. <laughs> Małgorzata jest tak szczęśliwa, że po randce postanowiła potańczyć. Cieszę się, że udało nam się troszeczkę zażegnać ten spór i ten kryzys w małżeństwie. Mam nadzieję, że teraz już będzie między nimi tylko lepiej. Damian, możesz dołączyć do swojej żony, wiesz? W sumie to chodź tutaj, będziecie tańczyć oboje. <laughs> Tak, Damian też stwierdził, że potańczy i chyba wziął przykład z Małgorzaty, trochę postanowili powywijać. I wiecie co, w takim właśnie stanie tańczących zostawimy dzisiaj Małgorzatę i Damiana. Niech spędzają trochę czasu razem. Niech ten ostatni dzień wspólny przed pracą Małgorzaty będzie dniem w pełni spędzonym wspólnie. Mam nadzieję, że Wam się dzisiejszy odcinek podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o tym, że możecie zostawiać oceny. Oczywiście zapraszam Was na moją grupę, na mój fanpage, na mojego Instagrama. Wszystko to macie w opisie, także chodźcie tam. I oczywiście możecie zostawić tutaj subskrypcję, jeżeli jeszcze nie jesteście subskrybentami tego kanału. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!